Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian i witam was w nowym odcinku. Dzisiaj zrobimy największy kontrakt jak do tej pory na moim kanale. Oczywiście będzie on na wcześniej zapowiedziane M cztery A jeden S Knight. Mieliście pod filmem wbić siedem tysięcy łapek, po dwudziestu czterech godzinach było dziesięć tysięcy. Także już po w sumie po dwóch dniach od dodania tamtego filmu wchodzi ten kontrakt. No i słuchajcie, na pewno pamiętacie, że na sto tysięcy widzów obiecałem kontrakt na A W P Dragon Lore'a. Oczywiście słowa dotrzymam, ale żeby było ciekawiej, już niedługo będzie dziewięćdziesiąt tysięcy, więc pomyślałem, że moglibyśmy zrobić kontrakt na A W P Meduza. Taka A W P Meduza kosztuje około sześćset euro, więc słuchajcie, jeżeli pod tym filmem wbijecie jedenaście tysięcy łapek, myślę, że to jest dla was do zrobienia, to w sobotę jedziemy z kontraktem na A W P Meduza. A my już w tym momencie robimy kontrakt. Oczywiście robimy go z tych, e, Desert Eagle'ów dzieło ręczne. Robimy z takich dokładnie sześciu, tak, dokładnie sześciu. Jeszcze na samym wstępie chciałem was przeprosić za moją chrypę, ale jestem chory, przeziębiony, w ogóle brałem tabletki, żeby ten głos mi się trochę poprawił, ale no, no, no nic to nie pomaga. Ogólnie, jeżeli chodzi o Deagle, trzy są w stanie Minimal Wear i trzy są w stanie Field Tested. Generalnie M cztery jeden S Rycerz może być albo w stanie Factory New, albo w stanie Minimal Wear. Więc jakbyśmy zrobili na przykład z takich dziesięciu Deaglów Battle Scarred kontrakt, to powinna nam wypaść właśnie taka M K, więc w sumie deal spoko. No ale my dzisiaj zrobimy z sześciu, więc będziemy mieć sześćdziesiąt procent szans na M K Rycerz i czterdzieści procent szans na pozostałe jakieś inne skiny, które za chwilę tutaj dorzucę. A więc ja mogę już klikać kontynuuj i przechodzić dalej. Słuchajcie, miałem wam jeszcze powiedzieć, że Adryan, taki dosyć fajny youtuber, który robi również kontrakty, właśnie dzisiaj również zrobił kontrakt na M cztery jeden S Knight, więc możecie tutaj sobie zobaczyć w karcie albo link do niego jest w opisie, możecie zobaczyć, jak mu poszło, oczywiście po obejrzeniu mojego odcinka. A ja teraz sobie zamarzę tutaj to miejsce i spróbuję narysować jakiegoś fajnego rycerza. Myślę, że dam wam to w przyspieszonym tempie, nie będę was tutaj jakoś, e, zamęczał. Dobra, więc słuchajcie, ja już skończyłem się bawić rysowaniem. Narysowałem oto takiego rycerza Gabena, który będzie miał mi dzisiaj właśnie przynieść szczęście, po to, abym zgarnął pierwszą M K, z której zrobię kontrakt na A W P Dragon Lore'a już na sto tysięcy widzów. Także co, ja w tym momencie go wysyłam. No i trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, bo to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ważny kontrakt w kontekście przyszłości, tak? Jest! Mamy to! Oh yeah, o to chodzi. I teraz jaki to będzie stan? Ja obstawiam lekko używany, bo Field Tested nie może po prostu wypaść. No nie może być M K Field Tested. Słuchajcie, ostatnio te kontrakty to jest poezja, lekko używana M K, ona jest nawet droższa od Factory New. Ore, kurde, róbmy ten kontrakt na A W P Dragon Lore'a jak najszybciej. Bo po prostu rozpocząłem taką genialną pasę tych kontraktów, że my po prostu nie możemy się teraz zatrzymać.
Wow, w końcu zaczęły te kontrakty siadać, naprawdę jestem z tego mega zadowolony. Także słuchajcie, jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę po kolejny kontrakt. Wbijajcie do Adryana zobaczyć, jak mu poszło właśnie z tą M-ką rycerzem. Ja was jeszcze raz trochę przepraszam za mój głos, ale mam mega chrypę, po prostu z tym nagraniem tutaj walczę od wczoraj. Myślałem, że mi trochę przejdzie, ale nie przeszło. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku jutro. Siema!